No ta Karolina to jest dziewczyna, dobry wieczór. Podobało się dzisiaj wszystko od początku do końca. Z twojej perspektywy jak to wyglądało? Bo ja miałem wrażenie, że od pierwszego gongu analiza, reakcja, nie udawała się jedna technika, próbowałaś następnej.
Przede wszystkim, mamo, możesz już przestać płakać? Wszystko jest w porządku, nic mi się nie stało. Ja trenuję w najlepszym klubie na świecie. To jest moja rodzina, moi fantastyczni trenerzy, sparring partnerzy, sparring partnerki. I my naprawdę ciężko przepracowaliśmy ten czas. I to wszystko dzięki nim. I tak jak mówisz, nie było tutaj żadnego przypadku.
Łukasz Zaborowski powiedział, nie udaje się balacha, dusimy trójkątem, tak to robimy po prostu w Łodzi.
Tak to robimy w Shark Top Team, a nie do końca w Łodzi. Także jak chcecie tak robić ładnie, to zapraszamy do nas wszystkich.
Ale Karolinka, tak jeszcze wracając do tego pojedynku, ruszyłaś bardzo szybko, bardzo agresywnie, ten grad ciosów, potem twoja rywalka przycisnęła cię tutaj przy siatce, natomiast no, była fantastyczna reakcja, bo niczego sobie nie dałaś zrobić, nawet pracując z pleców w tej pierwszej rundzie, to trzeba powiedzieć, że byłaś aktywniejsza, no a potem to, co widzieliśmy, to widzieliśmy i kolejne efektowne skończenie.
No my się spodziewaliśmy też tego, że Ola będzie chciała mi obalić, to raczej pod siatką. Więc ja przez ostatni czas bardzo mocno postawiłam na zapasy. Dawid Romański, bardzo ci dziękuję, bo my zrobiliśmy taki kawał roboty, że pod tą siatką naprawdę jest mnie ciężko ruszyć. I jak widać, zdało to egzamin na szóstkę.
Jako były kolega redakcyjny jestem dumny, bo to idzie do przodu, idzie cały czas dobrze, w dobrą stronę.
Jest pięknie!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję wam, Gliwice!
Czas na kolejny pojedynek.
Bardzo mocne ciosy. Mocno!
Szybszym zakończeniem tej walki.
Trafił Soldić! Wszystko siedzi! To jest Robocop! Kolejny, proszę Państwa!
Moving out of control.